Turniej to jest już długa tradycja, bo gramy trzydziesty czwarty Memoriał Szachowy Józefa Kochana. W dniu dzisiejszym mamy główne rozgrywki festiwalowe w Formule Open, gdzie mamy prawie osiemdziesięciu zawodników. Wczoraj był turniej taki dla dzieci, w którym grało około pięćdziesięciu osób. Gra w szachy to jak każdy sport, rywalizacja między dwójką zawodników, jeden gra białymi, drugi czarnymi i walczą, kto wygra. Jeżeli chodzi o, o zawody, jest rywalizacja bardzo zacięta. Mamy zawodników tutaj bardzo młodych w tym turnieju Formule Open, bo najmłodsi mają około siedmiu lat, a najstarsi ponad osiemdziesiąt. E, także szachy łączą pokolenia e, i każdy ma tu dla, dla siebie swoje miejsce znajdzie. Każdy gra dziewięć partii dzisiaj. To nie jest taka formuła pucharowa, że ktoś przegrywa i odpada, tylko każdy gra z osobami, które mają podobną ilość punktów. Na pewno szachy nie są tematem tabu w Koszalinie, dlatego że my jako klub szachowy Hetman Koszalin e, stacjonarnie zajęcia prowadzimy w klubie wojskowym na czwartego marca, w klubie ósmego Koszalińskiego Pułku Przeciwlotniczego. Natomiast też prowadzimy zajęcia w przedszkolach, w szkołach. I tak naprawdę pod, podliczając wszystkie dzieci, które na tą chwilę w roku szkolnym trenują, to już ponad pięćset dzieciaków, które w Koszalinie gra i trenuje w szachy. Wiele e, rzeczy można podpiąć pod, pod, pod grę w szachy, bo przede wszystkim szachy są sportem, które uczą sportowej rywalizacji, radzenia sobie z emocjami, wygrywania, przegrywania, tak, spełniania swoich pasji. Tak jak w każdym sporcie z, z, zaczynamy lokalnie, ale ci lepsi zawodnicy mogą jeździć po całej Polsce, po całym świecie, poznawać świat i, i rozwijać siebie.